Cześć! To znowu ja, Sheo. Mam nadzieję, że nie będzie teraz już problemu z docinkami. Ściągnąłem moda, który teoretycznie powinien zwiększyć ilość klatek. I z tego co widzę, to zwiększył. Bo wcześniej miałem bardzo mało klatek w porównaniu do tego, co jest teraz. Ale ładne są te modele, boż. Aż szok. Dobra, idziemy dalej. Tu widzę, że zbliżamy się już do pierwszej wioski. Myślę, że rozwiążemy zagadkę, która... Rozwiążemy zadanie, nie zagadkę, które tutaj będzie. O, ty kim jesteś? Jakiś brakujący model? Dobra, idziemy dalej. Znowu brakujący model. No nie wiem, na razie to zignorujemy. Aha. Powietrzna motyka, widzicie to? Okej, dobra, zresztą idziemy dalej. Zobaczymy, co się dzieje w karczmie.
Excuse me, we have a small problem that we hope you can help us with. You may be wondering why you can't see me. We are all wondering the same thing.
Aha, czyli pan jest niewidzialny i zastanawia się dlaczego. Co się stało?
Everyone in Aleswell suddenly became invisible several weeks ago. It was sort of fun at first, but the novelty has definitely worn off now. You can imagine how difficult it is to run an inn while invisible. Once you get a reputation as a haunted inn, you can just forget about it. So we've all been keeping quiet, hoping the spell will wear off. But we're running out of patience. We're sure it was Ancotar's doing, but we can't find him. If you can help us, we will be extremely grateful.
Okej, czyli co, zabawimy się w Wiedźmina. Musimy odczarować całą wioskę, żeby wreszcie stali się widzialni, bo jakiś zły mag rzucił na nich klątwę. Taka stereotypowa opowiastka o złych czarnoksiężnikach. No to zapytam, kim jest Ancotar?
He's a wizard who took up residence in the ruins of Fort Caractacus a couple of years ago. He's caused us no end of trouble with his magical experiments, but nothing as bad as this. We've tried to find him, but had no luck. If he's still living in the fort, he's hiding from us, and no wonder. If you could find him and get him to remove this cursed invisibility, we will all be in your debt.
Okej, czyli miałem rację. Musimy iść do Fort Caractus, czyli do jakiejś zawalonej wieży niedaleko, w której siedzi mag, zły czarnoksiężnik Ancotar.
Take care.
Ze względu na to, że ludzie byli dla niego chyba źli, to on się wściekł w końcu, zbiesił i rzucił na nich zaklęcie niewidzialności. Jakieś takie długotrwałe zaklęcie niewidzialności, o dziwo. No dobra, zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. Schodzimy na dół, tylko czy ja dobrą drogą idę? Chyba dobrą. W sumie to innej drogi tutaj nie ma.
Oj, troszkę się przycina. Ten mod, który wgrałem, żeby zwiększyła się optymalizacja gry, nazywa się Streamline. Nazwa teraz się wyświetla wam na ekranie. Dzięki niemu może się wam zwiększyć ilość klatek nawet o 30. Z tego co czytałem. No i faktycznie już mam troszkę więcej klatek. No u mnie to nie jest 30 klatek, tylko jakieś 15. Chociaż myślę, że w kwestii jakości YouTube'owskiej nie będzie to wielka różnica. Okej, znalazłem Fort Caractus, czyli dobrze poszedłem. Co, zbliża się już noc? Wszystko na to wskazuje. Okej, o dziwo nic mnie jeszcze nie zaatakowało, to dobrze. Chyba, że coś...
Ow!
Aha, coś mnie właśnie atakuje.
I don't want whatever you're selling.
No i wykrakałem. O, niewidzialny szczur. Okej. Może być niewidzialny szczur. No to idziemy do góry. Gdzieś tu pewnie się schował ten mag cały. O!
Oblivion take you! What is it you want from me?
O wilku mowa. No okej.
Yes, I have been working on a new invisibility spell. As you can see, it works quite well. Why?
Aha, czyli pan pracował nad zaklęciem niewidzialności. No to może opowiem o tym Aleswell, czyli o tej wiosce.
Oh, really? Everyone in town? That must have been what all the shouting was about a few weeks ago. I'm afraid I was engrossed in an experiment that required my full attention. You see, in order to increase the efficacy of the spell, the radius was likely to approach the... Oh, never mind, I don't mean to bore you.
Aha, pan wziął nas za idiotę. I troszkę ironizuje z tego, co widzę. No ale dobra, zapytam się, jak mam odwrócić zaklęcie.
You can tell them not to worry. The effect is not actually permanent. It should wear off eventually.
Aha, czyli zaklęcie może zejść, wyłączyć się, że tak powiem, po jakimś czasie. Ewentualnie. To zapytam, ewentualnie?
Well, in a year or two, maybe a bit more. There's no way to be absolutely sure. That's the exciting thing about basic research.
Aha, czyli zaklęcie może zejść po nawet 2 latach. <laughs> No dobra, to powiem mu, że nie mogą czekać roku.
Really? I find being invisible quite refreshing. But if it will get everyone to leave me alone, fine.
Tu widać jego usta.
I did work out a counterspell last week. If I can just put my hand to it. Ah.
Here, stand in the center of town to make sure you get everyone. Oh, and make sure... Never mind. It should be fine.
No okej, dostałem zwój, który odwraca to zaklęcie.
Stop talking. Enough.
Muszę stanąć na środku wioski, z tego co mówił ten miły pan. No i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że nic więcej niewidzialnego mnie nie zaatakuje. Nie fajnie jest walczyć z niewidzialnym przeciwnikiem. <coughs> Szkoda, że tak dużo, dużo trzeba dreptać. No ale tak to jest w RPG-ach, szczególnie takich bardziej sandboxowych jak Oblivion. Okej. Ale kurczę, te tekstury nowe to normalnie jest coś wspaniałego. Wyglądają, jakby były takie lekko pomoczone. <laughs> Chyba zamierzony efekt. O, już widać domy. I te brakujące modele okien. Albo brakujące, albo coś się po prostu zbugowało. Chyba że po prostu mod nie dostarcza tekstur. No nie wiem. Zignorujemy to na razie, może później się to naprawi. Samo. Przynajmniej mam taką nadzieję. Aha, zamkniemy. Nie będzie tylko takie start... Fu, otwarte.
Have you talked to Ancotar yet? Can he make us visible again?
No, rozmawiałem. Ale w sumie to nie wiem, po co tutaj wszedłem.
Goodbye.
Muszę stanąć na środku wioski. Zrobię krótkie cięcie, bo nie mam zielonego pojęcia, ile czasu już minęło. Ale to może najpierw puszczę czar. Gdzieś tutaj to powinno być. O, jest. Okej, chyba się udało. No co, szczęście mi się jakoś... Aj kurczę. Szczęście mi się zmniejszyło, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że zaklęcie wszystkich objęło. No, chyba wszystkich.
Hi there. Ah, it's you.
Gdzie jest ten pan?
Hi.
Tutaj.
Thank you, thank you. I can't tell you how good it feels to be able to see myself again. My sisters, on the other hand, I wouldn't mind if they had stayed invisible. <laughs>
No, żartowniś.
Ah, me. Friend, you are welcome at the Aleswell Inn any time. Free of charge.
Aha, czyli co, nie dostałem żadnej kasy?
Bye.
No szkoda, nie będę płakał. Dobra, ja robię szybkie cięcie. Spotykamy się za moment. Okej, już jestem.
Greeting.
Na oko zostały mi jakieś 3 minuty. 3 takie, żeby było optymalnie.
Good.
Nie wiem, potem najwyżej coś dogram, jeśli będzie za mało. Widzę, że się ściemnia, to od razu... O, ładne niebo. To od razu pójdę i się tutaj prześpię.
Fight well.
Ah!
Bo tutaj w zamian za wykonanie zadania mamy darmowe łóżko.
There's never any charge for you, friend.
Z tego, co pan mówi, to jest pierwsze po lewej, tak?
Take care.
Od wejścia. <laughs> W ogóle fajnie, że te pokoje mają drzwi. No dobra. Co ja tam się będę rozwodził nad tym. Większość pojemników w Oblivionie się resetuje. Więc nie będę chował tych moich dobytków do tego miejsca. Ściągnąłem też moda, który dodaje do gry taki przedmiot, przenośny zestaw podróżnika? Czyli coś w stylu takiego rozkładanego namiotu. Tylko że nie wiem jeszcze, gdzie to jest. O, dostałem jakąś informację o dziwnych wrotach, które pojawiły się na małej wyspie na plaży Niben. Ale tym zajmiemy się, myślę, że później, jak wykonamy podstawowe zadania, pokażę wam to, co chciałem pokazać. Okej, zaprezentuję wam też działanie tego moda, który mam, chyba że zaraz zobaczę, jak wygląda sytuacja z wagą. Nie, trochę mogę wziąć. Pokażę wam działanie tego moda, który ściągnąłem, Harvest Flora. Jak działa on na warzywach i owocach. One po prostu znikają. Fizycznie, znaczy zakodowane dalej tutaj są, tylko że po prostu model znika i jest już bezużyteczny. Tak samo jest tutaj. A tutaj z kolei znikają już tylko te arbuzy. Watermelony. Dobra. Podkradłem troszkę jedzonka. W ogóle już jest ranek, więc zgodnie z ideą roleplayowania coś popijemy. I zjemy. Mam w ogóle pełno sera. Będę musiał go opchnąć. Nie wiem, co z tym serem jeszcze zrobię. Poza tym. A, ser zawsze się przyda. W ogóle chleba nie mam? To pójdę, skoczę, kupię jakiś chleb. Skoro już tutaj jestem. Dzień dobry, w ogóle coś sprzedajecie?
Yes?
Aha, nie sprzedajecie. Może któraś z sióstr sprzedaje.
Goodbye.
You really in... Stop.
Oh, it's you.
No nic, chyba nie. No ta jest jakaś niemiła, więc w ogóle uciekam stąd.
Stop talking. Enough.
Jak tam wygląda? 3 minuty. Okej, zaraz będę musiał kończyć. Pokaż mi się. Stój. Zresztą co ja jak JJ Joker za owcami uganiam. Okej. Myślę, że dojdziemy do... Nie no, już nie dojdziemy do wioski, ona jest tam daleko. Widzicie, tam jest takie pole, w którym potem się pojawi wioska, jak będę już bliżej. Ale na razie robię cięcie. Zaraz nagrywam kolejny odcinek. Do zobaczenia.